Dzisiejszy odcinek zaczynamy od łyka wody z cytryną i z miętą. Bardzo Wam polecam pić sobie w ciągu dnia, popijać małymi łyczkami. Cudownie nawadnia organizm nasz. Dzień dobry w ogóle, powinnam się przywitać. Dzień dobry kochani, witajcie na kanale w kolejnym odcinku od pielęgnacji do stylizacji. Bardzo mi się spodobały te odcinki, Wam również. Jak się tak naturalnie wygląda, słuchajcie, pielęgnacja, później malowanie, później pokazuje się, jak wyglądam w ciągu dnia. Dzisiaj wychodzę do urzędu załatwiać sprawy, więc idealnie mi się w odcinek wpasowała ta paletka. Nowość od AndziThere i Mexmo. Pokażę Wam może, jak wygląda w środku. Tak wygląda. Swatche zrobimy odrobinę później, jak już będzie ta część makijażowa. A zaczniemy sobie od pielęgnacji. Zapraszam na odcinek. Oj, kurczę, zdrapnęłam się, no nic. Zaczynamy od pielęgnacji. Jak pielęgnacja, to oczywiście buzia musi być umyta, rączki umyte. Zaczynamy od toniku. To jest tonik, który mogę Wam bardzo, bardzo gorąco polecić od Apisu. Tonik z serii przeciwstarzeniowej dla każdego rodzaju cery dojrzałej. Zawiera w składzie tybetańskie owoce goji, głęboko i długotrwale nawilżający kwas hialuronowy, wygładzający ekstrakt z kwiatu lotosu i wzmacniający ekstrakt z mimozy. Można go nakładać wacikiem, można tak jak ja to robię, słuchajcie, po prostu na dłoń i troszeczkę wciskam sobie w skórę. Ja jak nie potrzebuję, nie używam wacików. Polecam bardzo ten tonik. Duże opakowanie, więc powiedzmy, że może nie na podróżowanie, ale na takie stacjonarne używanie jak najbardziej. Bardzo go kocham. To już jest moja, żeby nie skłamać, chyba druga, nie trzecia, druga butla. Naprawdę na długo starcza. Odświeża skórę i rzeczywiście sprawia wrażenie takiej czystej i odświeżonej, takiej świeżutkiej, wiecie? To też chyba dzięki zapachowi, też ma taki delikatniutki zapach. Dobra, przechodzę do okolicy oczu. Tutaj mam serum z argireliną i z kofeiną od Basiclab. Bardzo lubię to serum. Nakładam sobie kropelkę i pod oko. Powiem tak, bardzo lubię to serum, natomiast samo serum oczywiście jest to za mało dla mnie. Także jeszcze na to pójdzie kremik, ale to jest taka fajna, fajna baza. Fajna baza.
I też powiem Wam, że dobrze się masuje to okolice oko na to serum, bo ono jest takie z takim poślizgiem. <laughs> Także nie jest oczywiście tłuste, ale jest takie, że zanim wniknie w skórę, to można na spokojnie sobie kilka takich okrążeń zrobić i przegłaskać tę okolicę. Dobrze. Serum mi się wchłonie, to teraz przechodzę do buźki. Mam tutaj Monodermę, witamina E z Monodermy. Już kiedyś Wam wspominałam. Bardzo lubię tę witaminę E. Także nakładam na buzię.
I wait for an opportunity to escape. I don't belong here. Oh, I've got plans to take me miles away.
Przemasowuję sobie zawsze jeszcze tutaj marszczyciela. Bardzo lubię to robić. <laughs> Wtedy tutaj tak mi się fajnie czoło relaksuje. No i jeszcze chyba sobie jedną kapsułkę nałożę. Nie codziennie nakładam tę witaminę. Po prostu od czasu do czasu. Ja w ogóle lubię zmieniać też kosmetyki, które używam do pielęgnacji, a że mam naprawdę tego dużo do testów, to nie mam z tym większego problemu. Po prostu te kosmetyki u mnie są. Trochę to niezdarnie robię, słuchajcie, bo mam cały czas kłopot z barkiem, więc <laughs> tak naprawdę prawej ręki w ogóle nie powinnam używać do wsmarowywania kremu po prostu. Ale lewą jest tak dziwnie, nie? Jak człowiek jest praworęczny, to przenieść się na wykonywanie takich podstawowych czynności lewą ręką to jest dziwnie. Okej. Dobra, teraz mi się to wchłonie, więc przechodzę znowu pod oko. Mam dzisiaj, używać będę ekskluzywny, rewitalizujący krem pod oko z Bielendy. I po prostu też sobie nakładam pompeczkę na paluszki. Ja zawsze też kremy nakładam na powiekę.
Mamy tak cienką skórę na powiece i tak naprawdę bez tej tłuszczowej tkanki podskórnej, więc ja lubię mieć te powieki takie, wiecie, nawilżone, nawodnione. One nie są wtedy tłuste, tylko takie mam wrażenie po prostu nawilżone i nawodnione. Ok. A na buźkę nałożę nawadniająco liftingujący krem do twarzy z kwasem hialuronowym. Też jakby co, polecanko. Ponieważ dzisiaj nie wychodzę i totalnie nie ma słońca za oknem, więc nie nakładam żadnego SPF-u. Powiem Wam, że dostałam do testów ze sklepu internetowego Cocolita właśnie 50 Bielendy. Użyłam dwukrotnie i powiem Wam, że na razie nic się nie wydarzyło złego. Jeszcze boję się zachwalać, więc jeszcze jakby ode mnie polecenia nie ma. Natomiast powiem Wam, że no, może być fajnie, może być fajnie. <laughs> Ostatnio leczyłam bardzo długo skórę po Basic Labie, tylko nie po emulsji, tylko po kremie. Podobno jest teraz emulsja i jest genialna. Także jeszcze nie spróbowałam, nie miałam jakoś odwagi, słuchajcie, no bo strasznie mnie uczuliła ten Basic Lab 50, no po prostu totalnie mnie uczuliło. Jakieś takie dziwną taką kaszkę z wodą dostałam, słuchajcie, na twarzy, takie zaczerwienienie, ta skóra swędziała, jakaś taka, nie wiem, pozapychana byłam, no coś strasznego. Natomiast na razie po Bielendzie nic się nie wydarzyło. Miejmy nadzieję, że tak zostanie, a emulsję z Basic Lab też będę musiała jakoś się przemóc i przetestować, bo podobno jest super, więc jakby antagonistycznie do kremu podobno jest super, więc zobaczymy. No dobra, buzię mam, że tak powiem, przygotowaną pod makijaż. Natomiast włosy są do mycia, ja je trochę nasmarowałam olejem, więc są tłuste. Idę teraz je umyć i jak powrócę, będziemy robić make-up paletką Andzi i Mexmo. Zaczekajcie na mnie, nie odchodźcie od odbiorników. <laughs> Ok, włoski jeszcze będą tutaj w trakcie dosychać, jeszcze są takie, wiecie, niedosuszone. Damy im chwilę. Zacznę od brwi. Mam tutaj taki pisaczek Brow Artist Expert od L'Oreal. On ma kolor, słuchajcie, czekajcie, żeby nie pomylić. To jest jakiś kolor? Brunette. 105 Brunette. I to jest kolor idealny z kolorem moich włosków.
Także troszeczkę tylko ja je tutaj podmaluję.
Oh, I'm gonna get it someday. Now you know why I had to go, I had to go. I still
Biorę jeszcze maskarę do brwi od Deli. Ona jest taka, słuchajcie, śmieszna, bo ma taką dziwną szczoteczkę. Powiem szczerze, że nie jestem fanką tej szczoteczki, ale akurat mam ją pod ręką, więc nie chce mi się już dalej gdzieś tam sięgać. To wezmę, przeczeszę po prostu sobie nią. Dobra, teraz buzia. Na buzię nałożę sobie delikatny podkład od Fenty Beauty. Naprawdę mi się spodobała ta formuła. Ja mam tutaj dwa kolory, trójkę i piątkę, i te dwa kolory sobie mieszam w stosunku 2/3 do 1/3. 2/3 <laughs> piątki, 1/3 trójki. Niestety u nas w Olsztynie nie było w ogóle czwórki, więc nawet nie wiem, jak ona wygląda. Natomiast wiem, że trójka jest za jasna, a piątka jest za ciemna, więc póki co po prostu sobie to mieszam i kolor jest zawsze odpowiedni dla mnie, więc tak też zrobię tym razem.
love you. I hope you know, I hope you know. Can't deny the truth. We were never meant to be. Sorry I had to leave. Sorry I had to leave. You're always on my mind, by my side.
Nie wiem, co ma w sobie ten podkład, ale u mnie ładnie wygląda na buzi. I nawet mnie nie irytuje to, że on nie jest długotrwały. Po kilku godzinach widać, że po prostu zaczyna znikać z mojej buzi. Natomiast fajnie wygląda też po doklepaniu, tak? Tam nic się nie roluje, nic się nie ściera przy doklepywaniu drugiej warstwy w ciągu dnia. Więc być może dlatego się pokochaliśmy. Ja robię zawsze tak, że nakładam jedną warstwę na całą buzię, a później jeszcze dokładam sobie drugą warstwę tutaj na okolice poniżej oczu, natomiast czoło zostawiam naznaczone jedną warstwą. I chyba tyle na temat tego podkładu, także teraz sobie go jeszcze przypudruję i zrobimy konturowanie jeszcze. Zanim jeszcze przypudruję sobie ten podkład, to użyję różu w kremie od Fenty Beauty 06. Ja go lubię nakładać gąbeczką. On wtedy świetnie się nakłada, jest taki delikatny.
Ok. I teraz wezmę pędzel i przypudrujemy sobie ten podkład. Ja użyję pudru od Laura Mercier Translucent Honey.
Even when the road gets tough, you're enough.
On nie jest taki do końca transparentny, bo ma taki troszkę żółtawy, taki trochę jest żółtawy, natomiast no, jest taki półtransparentny, zostawia taką lekką, ciepłą poświatę. Ja to akurat u siebie bardzo lubię i bardzo ładnie wygląda u mnie na twarzy. Także bardzo często stosuję jako jeden z moich teraz ulubieńców. Teraz bronzer, jako bronzera użyję trio od Pierre Rene. Bardzo lubię te bronzery, dlatego że są dwukolorowe, chłodniejszy, cieplejszy, jaśniejszy, ciemniejszy, więc ja zawsze mieszam sobie dwa i nakładam na policzek. W ogóle nie wiem, jaka u Was pogoda jest, słuchajcie, ale <laughs> dzisiaj wstałam rano i sobie pomyślałam, Boże, kto mi ukradł słońce. Wczoraj taka ładna pogoda była słoneczna, a dzisiaj nie ma. Trochę słaba ta wiosna, słuchajcie. Nie wiem jak Wy, ale ja bym się nie obraziła za trochę słonka i trochę wyższe temperatury. <laughs> Mamy koniec maja i temperatury rzędu 15 stopni to mnie, powiem Wam, nie zadowalają. Naprawdę wolałabym troszkę, troszkę wyżej. Już niewiele chcę. Tak chociaż do 18, chociaż do 20, no, żeby było. Ale te 15 to jest troszkę mało. Dobra, zrobione. Słuchajcie, teraz czuję, że powinnam coś nałożyć na usta. Mój kochany, ukochany Instakiss, <laughs> którego już prawie, no już denko widać właściwie, takie wyskropki, także trochę jeszcze wyskrobię i nałożę na usta. Uwielbiam i zawsze właśnie jak robię makijaż, to zanim nałożę cokolwiek na usta, to te usta lubię sobie tak nawilżyć, a on jest idealny właśnie, ten kosmetyk jest do tego idealny. No i teraz oczko, korektor od Eveline w odcieniu 02 Medium. Bardzo się pokochaliśmy ostatnio, więc to jest ostatnio mój ulubieniec, ukochaniec. Nakładam go sobie pędzelkiem i zaraz jeszcze doklepię go sobie gąbeczką albo palcem.
I don't know how I deserve You know I'll always keep on
Możecie zobaczyć różnicę. To nie jest jakiś mega kryjący korektor, natomiast ja też nie mam jakichś specjalnie wielkich zasinień do ukrycia. Natomiast on bardzo ładnie też wygląda na powiece, nie wysusza jej. I pod spodem, tak? Pod spodem też ładnie wygląda, a już w moim wieku to niestety trzeba na to zwracać uwagę, jak to wygląda na skórze, bo wiecie, powieka im starsza, tym po prostu jest cieńsza i jeszcze jak jest obciążana dodatkowo suchym korektorem, no to to nie wygląda dobrze, więc ja zawsze sobie próbuję tak dobrać korektor, żeby mi tej powieki dodatkowo nie obciążał i nie wysuszał. I tutaj ten Evelina korektor jest naprawdę fajny. Także z mojej strony polecanko. Łyk wody i przechodzimy do oczu. Paletka, słuchajcie, jest przepiękna, nudziakowa. Mamy 8 matowych cieni, mamy 4 błyski. I tutaj taka karteczka była dołączona przez Andzi i Mexmo, w jaki sposób używać tych cieni. Więc cienie matowe należy nakładać na mokry korektor bądź też mokrą bazę. Natomiast te cienie błyszczące najlepiej na jakiś glitter primer albo na jakiś inny klej do brokatu. One wtedy, te cienie błyszczące po prostu dłużej się na tym oku utrzymają. Jest jeszcze wskazówka, żeby nakładać je od ciemniejszego do jaśniejszego. To też jest cenna wskazówka. Zanim jeszcze nałożę na oczy, pokażę Wam, jak wyglądają na swatchach. Proszę bardzo, tak wyglądają kolory. Przepiękne, nudziakowe, przepiękne błyski. Fajnie zrobiona paleta, bo jest kilka chłodniejszych odcieni, kilka cieplejszych, także dla każdego coś fajnego. Zmywam rękę i jedziemy z makijażem, już się nie mogę doczekać, jak go ubiorę na oko. Jestem troszkę bliżej, zaczynam makijaż, kazali od najciemniejszego, ale ja sobie, słuchajcie, zanim zacznę budować kącik zewnętrzny i tak dalej, to położę sobie ten kolor nude w załamanie powieki, od tego zacznę.
coming back to you. Always keep on coming back to you. Now you know I
Jest to przepiękny kolor właśnie do dziennego makijażu.
had to go, I had to go. I still love you.
Cienie się pięknie aplikują, pięknie się rozcierają. W ogóle bardzo lubię Mexmowe cienie, Mexmową jakość, naprawdę są bardzo fajnie. I bardzo fajnie wyglądają, słuchajcie, na dojrzałej powiece, dlatego że nie są suche. Nie są suche, ja ogólnie lubię takie wykończenie i taką jakość.
Również tym samym cieniem traktuję górną powiekę tutaj na początku. Ok. I dobra, teraz kazali ciemniejsze na początku kłaść cienie, słuchajcie. Także biorę teraz cień, który nazywa się Taupe. To jest tutaj taki brązowo-szary. On nie jest szary, ale to jest taki bardzo, ale to bardzo chłodny brąz. I ja ten brąz sobie dam na dolną powiekę. I również w kącik zewnętrzny na górnej.
I hope you know, I hope you know. Can't deny the truth. We were never meant to be. Sorry I had to
Chcę zrobić taki codzienny make-up, słuchajcie, codzienny po prostu make-up, dlatego że zaraz wychodzę na miasto załatwiać sprawy. Więc to jest właśnie taka idealna paletka na dwu-, trzycieniowy make-up. O, może tak. Dwa, trzy cienie i zrobione. I w zależności od tego, jaki mamy nastrój, ewentualnie jaki mamy, co chcemy ubrać, możemy ubrać albo chłodniejsze cienie na oko wtedy, albo cieplejsze. Można też wtedy sobie dodać błysku, bądź też nie, bądź też zostawić samo matowe wykończenie. Niektórzy mówią, że nudziakowe palety są nudne, dla mnie nie są nudne, słuchajcie. Ja uważam w ogóle, że kobiety najfajniej wyglądają w takich nudziakowych odcieniach, dlatego że one są naturalne. Ja wbrew pozorom nie zawsze lubię takie, wiecie, pstrokate, kolorowe kolory, aczkolwiek też czasami mam, ja jestem bliźniak, nie? U mnie siedzą dwie kobiety w jednym. Bliźniak to jest znak zodiaku, żeby nie było. Więc ja mam naprawdę takie czasami rozdwojenie jaźni, lubię i to, i to. Natomiast na co dzień na pewno wolę takie nudziakowe, naturalne makijaże. Uważam, że kobiety wyglądają w takich makijażach nie nudno, tylko naturalnie i ładnie i młodo po prostu. No dobrze, ale żeby nie było tak nudno do końca, to jeszcze sobie na dolną powiekę nałożę cień, który nazywa się Ginger.
leave. Sorry I had to leave. I've fallen on my knees to pray.
Ok. I na sam koniec Basic. Basic dam sobie w kącik wewnętrzny.
Loving you is spiritual. You're my little miracle.
When I'm with you, I found my babe.
Nałożę jeszcze sobie odrobinę gingera i wrzucę go tutaj w załamanie, bo czegoś mi tutaj brakuje, słuchajcie. Chcę, żeby to załamanie było bardziej widoczne i ten ginger tutaj idealnie mi, słuchajcie, wejdzie. Idealnie. Najśnie, najśnie. On mi tutaj idealnie właśnie podkreśli to załamanie. Jednocześnie będzie fajnie grał z tym kolorem nude.
Yeah, you do something to me. You do something. Now you know
Mogłabym tak zostawić ten makijaż jako taki makijaż codzienny, matowy, natomiast chcę jeszcze użyć tego oto błysku i już bez glitter primera. Ja go po prostu tutaj tylko troszeczkę wsadzę, dam w kącik wewnętrzny jako tylko taki maleńki akcencik. I właśnie do tego nie będzie mi potrzebny glitter primer, on tam na spokojnie posiedzi, a nawet jak spadnie, to mi to nie przeszkadza. Oj, jest przepięknym kolorkiem, słuchajcie, przepięknym.
why I had to go, I had to go. I still love you. I hope you know, I hope you know. Can't deny the truth.
Właśnie o to mi chodziło, wyszło idealnie. Wezmę teraz sobie eyeliner i trochę przyciemnię sobie linię rzęs. Odrobinę.
I wait for an opportunity to escape. I don't belong.
Teraz tuż na rzęsach lądują dwa moje ukochańce, Eveline Varieté Mascara, a pod nią baza. I zaczynam od bazy, a później od razu już nałożę tusz.
Oh, I've got plans to take me miles away. Oh, I'm gonna get it someday. Now you know why I had to go, I had to go. I still love you. I hope you know, I hope you know. Can't deny the truth. We were never meant to be. Sorry I had to leave. Sorry I had to leave. You're always on my mind. By my
Zrobione oko, zrobione rzęsy. To teraz usta biorę kredkę od Pierre René Lipmatic o numerze 11. Zrobię sobie nią obrys ust, a jeszcze w środek dam błyszczyk Pixi by Petra w kolorze Sweet Nectar.
side. Even when the road gets tough, You're enough. I don't know how I deserve you. You know I'll always keep on coming back to you.
Uwielbiam kredki od Piera, bo one się cudownie rozprowadzają na ustach, są bardzo miłe, w dotyku bardzo przyjemne. I jeszcze jako uzupełnienie błyszczyk od Pixi. Też go bardzo lubię, jest taki, ma takie miętowe wykończenie. Jest takie wrażenie takich pełniejszych i większych ust. Natomiast to jest tylko oczywiście wrażenie. Bardzo ładnie mi gra z tym kolorem, z tą jedenastką. Fajnie też gra z ósemką od Piera, więc bardzo, bardzo często go używam, polecam. Dobra, makijaż zrobiony, to ja teraz skoczę się przebrać, ponieważ seria jest od pielęgnacji do stylizacji, więc zakończymy film stylizacją i ja dosłownie za pół godziny wychodzę na miasto załatwiać sprawy, więc no niewiele czasu już mi zostało, także momencik, zaraz wracam. Zbliżę się jeszcze, żebyście zobaczyły makijaż z bliska.
To go, I still love you. I hope you know, I hope you know. Can't deny the truth. We were never meant to be. Sorry.
Tak wyglądam w stylizacji. Moja ukochana torebka Valentino, prosta marynara, czarny basic, podkoszulka, naramiączka, czarny basic, do tego czarne spodnie, do tego mam czarne botki od Kazara. Słuchajcie, te botki są rewelacyjne, ja je kupiłam jakieś 2 lata temu. Natomiast cały czas wyglądają świetnie. Do tego mam oczywiście jakąś taką delikatną biżuterię. Kupiłam ostatnio w sklepie stacjonarnym Gesa u nas w galerii, pierścionek i kolczyki. I myślę, że to jest akurat odpowiednia stylizacja do tego, <laughs> żeby iść załatwiać różne rzeczy na mieście. Mamy dzisiaj 12 stopni, słuchajcie, więc pewnie jeszcze do tego przyda się jakiś płaszcz i coś na szyję. Natomiast no, tak będę wyglądała i tak wychodzę. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Dobra, lecą minutki, a jeszcze zostało nam podsumować odcinek. Słuchajcie, Nude Fantasy, bardzo ładna paletka, 8 matów, 4 błyski, maty dobrane tak, że mamy i chłodniejsze, i cieplejsze, do tego błyski, więc możemy sobie zrobić fajny, nudziakowy make-up, ale możemy też jakiś wyjściowy w takich, wiecie, naturalnych, neutralnych kolorach. Bardzo lubię takie paletki. Do tego mamy jeszcze lusterko. Bardzo, ale to bardzo fajną jakość. Na moich już, no powiedzmy, nieco przechodzonych powiekach wyglądają te cienie bardzo ładnie, także to jest duży komplement w moich ustach. Także ode mnie Polecajka. I to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam na kolejne odcinki. Oczywiście też, słuchajcie, wpadła teraz seria z naturalnymi metodami odmładzania. Także zapraszam. Joga twarzy, masaże, self-taping, to wszystko już u mnie na kanale. Ja tutaj gdzieś podlinkuję, możecie wejść zobaczyć. Zapraszam też na kanał na Instagramie, konto Makeup After 40, tam na stories jestem codziennie. Również jeżeli macie ochotę wesprzeć kanał, będę bardzo wdzięczna za subskrypcję, za jakiś fajny komentarz, za łapkę w górę. Bardzo Wam dziękuję, życzę miłego dnia, trzymajcie się.